No dobra, to mieliśmy do zrobienia zadanie numer 26, w którym do zrobienia była macka. Macka miała się przemieszczać do lewej strony w taki sposób, że gdzieś mieliśmy jej środek ciężkości. Nie mogliśmy podnieść większej części macki niż od krawędzi do środka ciężkości, bo zwyczajnie by się to nie dało zrobić. Macka musi mieć jakiś punkt podporu, więc część stoi, część macki się podnosi po to, żeby przybliżyć tą przednią część do siebie, czyli się tak wygiąć, a następnie przesunąć do przodu. I mamy tutaj pierwszą propozycję, która wygląda bardzo, bardzo fajnie. Podoba mi się to przygotowanie do ruchu tutaj. Nie ma tu jeszcze żadnego przesunięcia. Fajnie jest to, że macka w momencie, w którym sięga najdalej jak tylko umie, ona stara, widać to, że sięga najdalej jak tylko umie, przez to, że tu się unosi wręcz do góry trochę. Bardzo mi się to podoba. Jest coś takiego, jak chcemy coś sięgnąć z szafki na samej górze, że podnosimy jedną nogę do góry i stajemy na palcach. Tu jest właśnie taki efekt zrobiony. Bardzo mi się to podoba. Jest to sięgnięcie, dosuwamy się najdalej jak mamy tylko ochotę. Oczywiście dałoby się tutaj jeszcze bardziej dosunąć, ale też nie ma co przesadzać. Oczywiście tu macka ma dwa punkty podporu, więc jak jeden punkt podporu puścimy, no to ten fragment, ten środek ciężkości musi szybko opaść, co się tutaj oczywiście dzieje. No i znów sięgamy jeszcze raz jak najdalej, żeby się przesunąć i znów fajne to rozciągnięcie z tym uniesieniem do góry. No jest tu jakiś cykl, także wszystko tu jest naprawdę zrobione świetnie. To, co bym zrobił już abstrahując od tego zadania, na przykład następnym razem, jakbyście mieli kiedyś coś takiego do zrobienia, to fajnie by było dodać trochę organiczności temu ruchowi, czyli sprawić, żeby to nie był cały czas taki sam ruch. Czyli raz, żeby ta macka dociągnęła się na przykład do tego miejsca, a drugi raz na przykład trochę trochę bliżej, żeby nie było to samo w tym cyklu i w tym następnym. Trochę więcej organiczności, no ale nie ma się co tutaj zarzynać do tego jednego zadania, żeby pokazać ten jeden ruch. Też nie to było celem, to taka wskazówka na przyszłość. Druga propozycja. Ciekawe jest to, że tu też został zrobiony to przygotowanie do ruchu. Ciekawe. I też jest to uniesienie. Bardzo mi się podoba to, jak myślicie. Dobra. Patrzycie na czyjąś pracę, dostajecie jakąś wskazóweczkę, korzystacie z tej wskazówki najbardziej jak się da. Tu osobiście bym to podniósł jednak, tak jak było w tej pierwszej. Jest to takie uniesienie trochę, aczkolwiek bez tego uniesienia też jest spoko, bo ta macka, trzeba zauważyć, w porównaniu do tej pierwszej jest dłuższa, więc nie ma aż takiego ciśnienia, żeby aż tak się unosiła, bo mamy więcej jakby materiału, który może leżeć na ziemi. Także spoko. Mocno się zawija, sięga jak najdalej. Robi się ten łuk i spaceruje. No wszystko tu jest git. No tak samo jak wskazówka odnośnie tego poprzedniego, fajnie jakbyście robili kiedyś coś takiego, żeby jeden i drugi ruch się troszeczkę czymś różnił. Żeby na przykład w tym drugim nie było aż takiego zawinięcia tutaj, może trochę mniejsze. Jakieś drobne detale, żeby było to trochę bardziej organiczne. Sprawdźmy następną. Ciekawe jest to przystanięcie. W sensie w momencie, w którym się dosuwamy, moglibyśmy od razu już być w tym miejscu, czyli opuścić tą nogę z powrotem zamiast do tej pozy zerowej, złapać już i się podciągać. I to mogłoby być takim organicznym trochę bardziej ruchem w tym przypadku, że raz mamy coś takiego, że odpoczywamy po ruchu, a raz byśmy mieli coś takiego, że się dociągamy, a następnie już ciągniemy dalej. Nie ma tego odpoczynku w tym drugim. To mogłoby dodać na przykład tej organiczności, o której mówiłem wcześniej. To jaki mam problem z tym tutaj konkretnym przypadkiem i moje jakby jedyne zastrzeżenie jest takie, że tu się robi taki mocny, mocny kąt prosty.
Jest to tak troszkę mniej naturalne dla mnie. I też zwróćmy uwagę na to, że jeżeli mówimy o macce, jeżeli to jest jakaś ośmiornica, która ma macki, to na czubku tego no, nie będzie miała tych przyssawek niestety, więc ten sam czubek to raczej będzie się ślizgał po tym podłożu. To, gdzie te macki będą, których mówiłem Wam, żeby ich nie rysować, one są gdzieś tutaj, tak? Czyli fajnie by było, jakby fragment, sam koniec tej macki tutaj leżał, żeby mieć uzasadnienie, teraz macka na wrotkach jeździ świetnie, żeby mieć uzasadnienie, że jednak coś tutaj się przykleja do tego podłoża i coś się ciągnie, podczas gdy no, ten fragment, no to nie wiem, czy się faktycznie będzie ciągnął. Czyli jak mamy tutaj ten łuczek delikatny tu zrobiony w tym miejscu, to fajnie, żeby ten łuk dalej został i żeby było coś takiego, niż to, co wygląda, no wygląda dziwnie. Wygląda dziwnie przez ten ostry kąt tutaj. Ja bym go trochę wygładził jednak. To po pierwsze, a po drugie, tak jak wcześniej powiedziałem, niech te przystawki tu będą, żeby mieć powód do tego, że możemy ją przesunąć, jeżeli mówimy oczywiście o matce, bo jakbyśmy mówili, nie wiem, o gąsienicy albo o ślimaku, który cały jest pokryty śluzem, no to wtedy oczywiście tu na czubku ten śluz również będzie się znajdował, tak samo jak na plecach. No ale jednak macka działa troszkę, troszkę inaczej i ten kontekst ma tu w tym przypadku duże znaczenie. Dobra, fajnie. Następna. Jakieś efekty specjalne na górze. Szacuneczek. Tu nie mamy tego podniesienia na końcu i takiego jakby sięgnięcia jak najdalej, ale to, co tu jest, można zobaczyć takie, zostały tu narysowane takie trzy klatki, jest taka reakcja na to, że dotknęliśmy ziemi, co mi się bardzo podoba. Czyli mimo, że nie ma sięgnięcia, są jednak takie trzy klatki w miejscu, które powodują, że coś się jednak z tym dzieje i mamy jakąś reakcję na to, że dotknęliśmy ziemi, co też jest bardzo, bardzo fajnym tutaj, bardzo fajnym zabiegiem.
To jakby nie było celem tego zadania, ale dobrym pomysłem byłoby, tu oczywiście na górze do tego szybkiego ruchu mamy ten efekcik narysowany, ale ja bym się w takim miejscu pokusił o jakiegoś smear frame'a, żeby pokazać, bo jednak z tej klatki do tej jest bardzo, bardzo dużo, dużo przestrzeni i można byłoby czymś tą przestrzeń jednak wypełnić. Mogłoby to dodać trochę więcej. Jeżeli chodzi o sam ten efekcik na górze, to wszystko mi się w nim podoba. Mam tylko taki problem, który może nie jest aż tak zasadny, że w tym miejscu i w tym miejscu jakby nie ma tego śluzu, a jeżeli zakładamy, że z tej macki się ten śluz cały czas wydobywa, to raczej te miejsca bez śluzu zrobiłbym na podłodze, w sensie, żeby się produkował z tej macki ten śluz, w sensie, żeby ta przestrzeń tutaj, żeby było widać, że z tej macki to wychodzi cały czas, a nie, że ten śluz był na ziemi, chyba że taka była nasza, chyba że taki był nasz cel, że ten śluz był jednak na ziemi, czyli od ziemi będzie się ten śluz odklejał, no ale jeżeli był na matce i się produkuje z macki, to tak ja bym tak domyślnie założył, że raczej od tej macki się ten śluz nie będzie takich pustych przestrzeni. To może być po prostu moja osobista preferencja, ale takie mam dziwne, dziwne złudzenie, jak na to patrzę, że tutaj nie ma tego śluzu. Następne. Strasznie, strasznie długo tej matce zajmie, żeby gdziekolwiek dojść. <laughs> Ale jak najbardziej spoko. To znów jest jakieś przygotowanie do ruchu. Co ciekawe, to przygotowanie jest strasznie duże w porównaniu do tych poprzednich. Właściwie wygląda tak samo jak cały ruch, a jednak macka stoi w miejscu. Znów mamy sięgnięcie tą macką jak najdalej, uniesienie tego tyłu do góry, także bardzo fajnie, bardzo fajnie to jest zrobione. Mam wrażenie, że ta macka się bardzo mocno tu wydłuża.
Ona miała jednak taką długość i te 2-3 klatki dalej ta długość się skróciła właściwie o tyle, a dodaliśmy tej macki dwa razy taką długość. Czyli jest tu taka dość duża niekonsekwencja niestety, którą można by było po prostu zniwelować, trochę obniżając to, jak bardzo się podwyższa i trochę do lewej strony ją jeszcze posunąć ten tył, czyli zrobić coś takiego zamiast coś takiego. Wtedy byłoby bardziej czuć, że ta macka jest długości tej macki, którą wyrysowaliśmy tutaj, bo w tym miejscu nam się ona trochę niestety za bardzo, za bardzo wydłużyła. No i przez tą niekonsekwencję właśnie wynika to, że ona strasznie krótko nam idzie. Jakbyśmy chcieli, żeby ona szła tak krótko i byśmy chcieli zostać przy tej długości tej macki, to moglibyśmy to zatrzymać gdzieś już w tym miejscu, w sensie nie iść już wyżej tą macką, tylko stwierdzić, że ta macka jest po prostu leniwa, ona nie lubi robić dużych kroków, boli ją kręgosłup dzisiaj, siedziała przy krześle pracując 8 godzin, ma dość, nosiła meble później, więc robi małe kroki. Także albo kończymy ten ruch w tym miejscu i to przesunięcie wtedy o ten kawałeczek ma sens, no albo jak przesuwamy ją dalej, no to ją tu gdzieś trochę niżej, ale bardziej do lewej strony, tak żeby to przesunięcie miało ręce i nogi, miało uzasadnienie w tym wszystkim, żeby ta długość macki się jednak nie zmieniała. To by było wszystko, jeżeli chodzi o same macki. Ja tu jeszcze mam jedno zadanie, które ktoś zrobił. Stwierdziłem, że fajnie byłoby coś o tym powiedzieć, bo są takie oczywiste błędy, niestety. Ja może Wam to włączę po prostu na szybko. Wygląda to tak. I problem tu jest taki, że z tego miejsca do tego miejsca no przesunęliśmy się w tej klatce strasznie daleko, a w następnej klatce stoimy dalej w tym miejscu i w kilku kolejnych również stoimy w miejscu. I to jest jakby największy problem tego całego tutaj efektu. Wiadomo, że coś, co leci nam do góry i grawitacja nam to ciągnie z powrotem w dół, te odległości tutaj powinny się zmniejszać.
Ale zmniejszać jakby powoli, a nie zrobić coś takiego, że nam ten element leci do tego miejsca i następna klatka jest tutaj, to już stoi w miejscu. No jednak tutaj tej siły było na tyle dużo, że ona się musi rozbić na kilku kolejnych klatkach. Ja lubię sobie coś takiego przyjąć, że każda następna klatka jest połową poprzedniej. Wtedy jest taka coś, co możemy sobie zmierzyć, ale to nie zawsze ma sens, ręce i nogi, ale jest to jakiś wyznacznik. I tutaj coś takiego by miało zdecydowanie większy sens. To, że ta odległość nam się tutaj robi taka, a później wszystko nam właściwie stoi w miejscu. Te przesunięcia tutaj są właściwie żadne. Powoduje, że no dzieją nam się tutaj niestety dziwne, dziwne rzeczy. To jest tyle.